Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Czemu mi się nie rusza? Oby to był glitch. To Gorilla Tag, nowy update, Take My Hand, dlatego nie jestem z ludźmi, bo pewnie się łapią już za ręce, więc no, idziemy się łapać za ręce. Winda. Jesteście koledzy? Rączki!
Jesteśmy.
Rączki! Jak to działa?
Cześć! No patrz,
Normalnie złapię.
No złap po prostu.
łapiesz kogoś.
Dobra, teraz ty Liptonka złap.
Dobra.
Teraz Liptonek złap Jajuszka. Teraz Jajuszko, idź się wspiąć.
No, Liptonek
No nie puszczaj.
No, złap.
złap mnie.
I teraz chodźcie, wspinamy się. Znaczy nie, niech tylko ja się wespnę.
No wespnij się, ty się musisz wespnąć.
Ja się wespnę. O kurde, jedną ręką, chwila. Nie możecie zahaczyć.
Może jedną ręką jest easy.
Dobra, i teraz musicie wysunąć ręki. Ręce.
No brakuje ze
Skoczę,
Jeszcze dwie osoby.
trzy osoby.
skoczę, uwaga, skoczę. Skoczę i was rzucę. Rzucam! To nic nie dało. O, trampoliny wróciły! Trampoliny. Ever needed help or wanted to try something new with fellow monkey can't reach that friend up, stuck at the beach, someone stuck at the beach, no force grabbing.
No nie wiem tam. Ja idę do City, ja idę do City. Chodźcie ze mną do City. Nie, open, open.
Otwórzcie drzwi, idziemy do city. Close. Jak tam u was? A, no tak, nowy update!
Co to jest?
Jej!
Shiny Fish. Za 2 USD, sorry, nie jeden.
Limited time? Ale co to jest? Tylko czapka? Po prostu czapka.
What mam dać fit?
O, jest metro. A nie, metro było. Nie, nie było? A nie, to nie jest metro, to jest...
Aha, ale kupujesz Gaudę Bałga?
Nie pamiętam, jaki to update. Nie, to też jest metro update.
Jakie ma ludzi?
Free badge, take my hand.
Pribal.
O, no, ogon szopa. I włosy.
Ale patrz, jak on stoi. Zobacz, jak on stoi.
I broda z... I...
Kolejny pribal.
Co?
Spoko.
To tak powinno być? Omg!
Mogę sobie zrobić rękę.
Pianki! Tak, takie coś. Wow, monkey. Strong monkey. Ej, jaka malutka parasolka!
Więc.
Jaka mini, mini. Ej. Ej, to jest jellyfish!
No a co ja gadałem, ja nie mogę.
No i taki scuba diving, scuba diving, scuba diving. Nie wiem, co ma scuba diving do tego, ale ok. I skauty jakieś. To jest TC Peak? Uuu, scout outfity, czyli pik.
Dlaczego?
Jeśli chcecie zażyć pik, to mówcie.
A niebieski.
Czekajcie.
Jungle forever. Okej, więc tutaj na początku jest loadout i no. Teraz się nie spawni w OG Cave'ach, tylko się spawni po prostu. Chwilę pogramy, nie całą rundę, 5 minut może. Coś tu jest.
Nie wiem, jak to sprawdzać.
Dog!
O, to jest ten dog.
Nowy potwór.
Ja będę patrzeć na kod.
O, tu jest lód. Wpadłem do rzeki.
Dog? Nie wybuchaj.
Ej, teraz jest jakiś...
A ja znalazłem jakieś kryształy. Ej, yo, nowe rzeczy.
Dobra, ale ja nie wyjmę rzeczy, nie mogę dotykać.
Wziąłeś flasza, a...
Wyjmę.
No to... Tego już nie wyciągniesz chyba. Lap. Nie musisz go flashować. Co się rusza niby? O, czekaj, czy to jest przejście do cave'ów OG? Czekaj. Czy my znaleźliśmy... Nie, to jest przejście do kolejnego miejsca. Flashuj to gościa. I tego kolejnego też. Dobra, chodź.
Nie, mam zlecenie.
No to przecież nie zdążymy.
Może zdążymy.
Ten duszek mi nie pomaga.
Gdzie tu się wraca? Mi też.
Tędy za mną.
No fajnie, że się tu pokazał ten
Wow, dzięki duszku. No dzięki duszku, bardzo pomogłeś. Dobra, jaki kod? Uwaga, na chwilę przerywam ten film, żeby wam powiedzieć o w sumie reklamie. Więc znacie tego gościa? Tak, czarny. Zrobił właśnie serwer Minecraft SMP dla Gorilla Tag ludzi z community. Nie wiem, jak to powiedzieć. I no. Wow, ApeCraft, wow. I dzisiaj tam będę, więc no, będzie z to film jakiś, pewnie. A teraz wracamy do filmu.
Okej, i każdą trzymasz jedną rękę w dół, a drugą...
Dobra. Dobra.
I dajcie jedną rękę do góry. I idziemy do tutoriala.
Dobra, robimy most, robimy most!
No mnie tak nie widzisz blisko.
Wysuńcie rękę.
Dawaj, dawaj tu, składem za tobą, za tobą!
Dawajcie! Dawaj!
Dawaj! Co się dzieje?
Nie spadajcie.
Dawaj. Jak to wygląda? A już wiem, jaką animację z tego zrobię.
Dobra, dobra, dobra.
Szybko.
Damy radę, damy radę, jest!
Dawaj. Squatter, sięgaj.
Rzuć go, rzuć go!
Ale miałeś nas wciągnąć, Squatter. Squatter, miałeś nas wciągnąć. Squatter, złap Natsie, Natsia, złap Squattera.
Ciągniesz.
I wciągaj nas.
Chwycił! Chwycił!
Squatter, wciągaj.
Dawaj do góry!
Nie! Kto puścił?
Nie!
O, Squatter, złap Natsie i wychylcie się, ja spróbuję doskoczyć.
Róbcie tam
O!
Właśnie gorzej jak wylecę.
Marku.
Ej, Fikusio, a jakie masz...
Może być, dawaj.
Dobra, idziemy.
Dobrze, jest!
Dawaj, dawaj.
Dawajcie!
Dawaj, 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 dawaj. Halo!
Złapcie mnie!
Dawaj, dawaj. Halo!
Złapcie mnie!
No!
Natsia! Natsia! Natsia!
Ona nie żyje!
Natsia!
Sfrizowało!
Squatter!
Odwróć ją, odwróć!
Proszę. Nie da się!
Nie, nie!
No nie da się skakać! No bo lecimy na pół mapy.
A dobra, bo i tak pewnie w górę nie polecimy, tylko na boki. Spróbujmy na pustyni się połączyć.
Chwyć mnie, chwyć mnie, chwyć mnie.
No dawaj. Lecimy.
To nie działa.
Lewitujemy!
Nie trzymaj się ziemi!
O my latamy! My latamy!
Się chyba ruszać, po prostu nas lewituje.
Hupa, hupa. Nie!
No ale takie, ja umiem tylko takie krawędzie.
<laughs> Wii! Teraz w drugą stronę!
Czekaj, bo BonFoxa deskami
Patrz.
Wii!
O nie, wiatr mnie porywa!
Boże no!
O nie, wiatr, o nie!
<laughs> O nie, wiatr mnie porywa!
Porwał mnie! Kręć!
O!
Dobra.
A prosto w drzewo! Nie, jednak ominiemy.
O kurde, co jest? Tak mnie teleportowało.
O Jezu. O.
A teleportuje! A, ktoś, kto ma drzewo?
Lecimy.
Nie! On się pali! On się pali! On się pali! On się pali!
<laughs> No ty, bo masz ten sparkler.
To! On!
To papa.
Ej, ale się cieszę.